Czy Grand Vitara jeden jest dobrym wyborem jako pierwsza terenówka? Na to pytanie oraz na co zwrócić uwagę myśląc o tym samochodzie, postaram się Wam odpowiedzieć w tym filmie.
Silnik, jaki tutaj jest, to jest dwa zero szesnaście V, sto dwadzieścia osiem koni i sto siedemdziesiąt trzy niutonometry. Na reduktorze w terenie daje całkiem dobrze radę, ale na asfalcie i na długich podjazdach, także na reduktorze, jest za słaby do tej budy. Jeżeli miałbym jeszcze raz kupować Grandę, to kupiłbym silnik dwa i pół V sześć, bo jednak ta wersja jest za słaba. Są też wersje dwulitrowe w automacie stuczterdziestokonne. Nie wiem, jak to jedzie, ale obstawiam, że na pewno lepiej niż to. Wiem, że występuje automat sto czterdzieści koni, występują dwa i pół V sześć, one też mają chyba sto czterdzieści osiem, coś koło tego. Miałem okazję się tym przejechać i rzeczywiście troszeczkę lepiej się zbiera. Nie wiem jak w terenie, bo niestety nie miałem okazji jeździć w nim w terenie, ale po asfalcie całkiem miło to brzmiało i całkiem dawał sobie radę. W wersjach trzydrzwiowych znajdują się silniki też dwa zero, takie jak tutaj. I tam mi się wydaje, że one mają większy sens i to może iść o wiele lepiej. Ale występują też silniki jeden sześć i w silnikach jeden sześć również jest aluminiowy most. I obstawiam, że w krótkich też jest chyba aluminiowy most dwa zero. No i oczywiście poza benzyną są też diesle. Ale ja nie lubię kopciuchów, więc benzynka. Nie wiem jak, nie wiem jak ten silnik znosi L P G, bo nie mam. Głównie dlatego, że szkoda mi miejsca w bagażniku na butle. Przypadłością silników J dwadzieścia A, czyli takich jak są tutaj, jest to, że obkręca się panewka. Niestety mi się to już zdarzyło. Silnik był wymieniany i to jest najdroższy silnik, jaki występuje w tych budach, bo mnie goły słupek kosztował trzy tysiące z przebiegiem stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów, ale Jeremi do Samuraja taki sam silnik cały ze sprzętem kupował za blisko sześć tysięcy. I rzeczywiście są najdroższe silniki. Tutaj docelowo wejdzie oczywiście dwa siedem z X L siedem, ale o tym będzie, mam nadzieję, za rok. Przy dobrych wiatrach, e, osobny film o modyfikacjach, jakie nastąpią w tym samochodzie.
Wyciągarka, jaką mam w tym samochodzie, to jest wyciągarka firmy Presko Winch o uciągu pięć i pół tony i muszę przyznać, że na moje potrzeby sprawdza się to naprawdę dobrze. Na zdjęciach możecie zobaczyć, jak zamocowana jest wyciągarka w Grand Vitarach. Skrzyneczka znajduje się tutaj i jest naprawdę wygodna. Przełożyliśmy ją zamiast przy wyciągarce, bo niestety nie zmieściłaby się nam w tym miejscu. By trzeba było wycinać zderzak, to bez sensu. Tak samo mam problem, to jest mały minus tej wyciągarki, no i w Grandach, że nie mogę sprzęgiełka przyłączyć. Musiałem tu wycinać mały otworek i wtedy się z tym bawić. No a tak naprawdę ja tak rzadko używam, że to, że rozwinę na pilota, nie przeszkadza mi ani trochę. No i teraz powiem Wam, jak rozwiązałem sobie hebel. Problem z heblem. Tutaj mamy hebel. Idealnie pasuje na miejsce po popielniczce. Kable są poprowadzone tędy, boczkiem do dołu przez wnękę na skrzynię biegów i do komory silnika. Naprawdę sprawdza mi się to i pasuje moim zdaniem bardzo dobrze.
W opisie znajdziecie link do sklepu, z którego dostałem tą wyciągarkę. Jak najbardziej Wam mogę polecić. No i oczywiście lina syntetyczna, bo stalowej nie chcę. Jest niebezpieczna, ciężka, niewygodna, a jednak syntetyk jest o wiele wygodniejszy, przyjemniejszy i bezpieczniejszy. Płyta i uszy do szarpania są od Radzika. Wydaje mi się, że ta konfiguracja wygląda bardzo dobrze. Nie musimy stawiać stalowego zderzaka, wystarczy podciąć troszkę plastikowy.
To, co mnie bardzo irytuje, to są te plastiki. Jest naprawdę tragedia. Zbiera się pod nimi pełno błota, pełno wody, to wszystko gnije. Mi to oczywiście już zdążyło odpaść, jak widzicie. Tutaj też wcale nie jest lepiej, bo to lata. Jak już psioczę na plastiki, to bardzo uważajcie, żeby nie zgubić tego kiełka. Bo to bardzo szybko odpada i kosztuje jak na plastiki chore pieniądze. Wiem, bo z drugiej strony zgubiłem.
Napędy w Grand Vitarze. Tutaj akurat jest większość napędu wymieniona, bo na początku skrzynia została zmielona, więc musiałem ją wymienić na nową. Dalej oczywiście zmieliłem most, no bo to jest normalne w tych samochodach. Z tyłu mamy sztywny, sztywny, prosty most, nie ma z tym komplikacji.
Wał jest na krzyżakach, nie ma z tym problemu z przodu i z tyłu. Prawdziwa zabawa zaczyna się dopiero z przednim mostem. W tej wersji silnikowej, czyli w silniku dwa zero szesnaście V, są obudowy mostów aluminiowe i to masakrycznie pęka. Ja miałem dwa takie mosty, w Vitarze i w Grandzie, i obie obudowy pękły. Niektórzy robią obejmy na aluminiowy most, bądź wstawiają tutaj stalową obudowę. Ja postawiłem na rozwiązanie takie, że to, co tu widzicie, to jest most tylni przerobiony na przedni. Te same przełożenia, czyli cztery osiem siedem pięć. Sprawdza się to bardzo dobrze. Miałem taki sam most w Vitarze. Witarka miała trzydzieści jeden i pół cala Simexy i bez problemu działało, nic nie, nic się z tym nie działo, więc naprawdę wytrzymuje bardzo duże koła. Jeszcze dla sprostowania powiem, że w tym miejscu nie ma normalnie katalizatora, jest wyżej. Ale nie powiem Wam, dlaczego on tak tutaj jest, bo ta historia jest tak żenująca, że jest mi wstyd o tym opowiadać. Sorry. Teraz coś, o co pyta wiele osób na forach, w tym forum Grand Vitary. Jak działa skrzynia rozdzielcza? Mamy tutaj zapięte teraz dwa H, czyli jest stały napęd na tylną oś. Przepinając sobie na cztery H, zapinamy przód i w tym wypadku nie możemy już jeździć po asfalcie. Możemy jeździć tylko po śliskich nawierzchniach typu śnieg, szuter, błoto. Dalej mamy neutral. No to wiadomo, skrzynia jest rozpięta. I cztery L, czyli załączony jest reduktor. I tyle. Jeżeli macie sprzęgiełka automatyczne, to po prostu jedziecie już w teren, a jeżeli macie sprzęgiełka manualne jak ja, to musicie wysiąść i te sprzęgiełka zapiąć. I tyle. Mam taką małą ściągę na skrzynię redukcyjną, żeby wiedzieć co i jak. I co jest śmieszne, to już mi się przydało raz, bo gdy silnik był wymieniany, to wszystko było wyjęte do skrzyni i tego samego dnia, w którym odebrałem samochód, jeszcze nie do końca złożony, jechałem na R F C kręcić. No i wiadomo, w terenie musiałem przepinać redukcję i tak dalej. I wystawały tylko gołe, gołe, e, wajchy, bez opisów. No i w pewnym momencie straciłem rachubę, czy mam cztery L, czy dwa H, więc patrzyłem sobie na rękę, przepinałem i wszystko widziałem. Więc polecam, to jest dobry pomysł. Sprzęgiełka kupiłem u Radzika. Normalnie występują sprzęgiełka automatyczne, czyli zapinamy sobie wajchą cztery H albo cztery L i nie musimy się martwić, napęd już jest. Ja wolałem takie rozwiązanie, ponieważ wolę sobie sam przepinać. Ponoć te automatyczne sprzęgiełka z czasem, y, się psują. Mi przez dwa lata się nie popsuły, ale wolę dmuchać na zimne i założyć takie. Jak już jesteśmy przy sprzęgiełkach, od razu warto powiedzieć o oponach. Ja tutaj mam B F Goodrich, y,
K O dwa? Tak się nazywają? Jeżeli się tak nie nazywają, to was przepraszam, pomyliłem się. To są ateki bardzo dobre. W terenie całkiem dobrze robią, natomiast na mokrym asfalcie, no jak na lodzie. Nie polecam ich na mokry asfalt. Chociaż na dłuższe trasy i nie szumi jakoś specjalnie, jestem zadowolony. Rozmiar jaki tutaj jest, to jest dwieście trzydzieści pięć siedemdziesiąt szesnaście. Jest to chyba dwadzieścia dziewięć i pół cala, jakoś tak. Przy lifcie dwucalowym yy, musiałem podciąć tutaj troszeczkę zderzak od środka, bo haczyło. A poza tym nie ma z tym problemu. Nie haczą mi o ramę z żadnej strony. Jestem zadowolony. Taki rozmiar może być, aczkolwiek jak zrobię sześć cali liftu, bo taki planuję, myślę, że pokuszę się o trzydzieści trzydzieści jeden cali.
Zawieszenie jakie tutaj jest, to jest niestety bieda lift. To dlatego, że jak kupowałem ten samochód, też nie miałem pojęcia, jak modyfikować samochody terenowe. Ktoś przyjechał. Jak modyfikować samochody terenowe, więc wsadziłem tam podkładki, bo kosztowały czterysta albo pięćset złotych, więc w porównaniu do kolejnego najtańszego liftu, jaki wtedy był, to były trzy tysiące Ironmana. No to uznałem, że dwa cale to dwa cale wkładam. No i to jest tak durny pomysł. Niektórym może to, może jeżdżą działa, no ja właśnie jestem u Pawła na wymianie sprężyn. Wszystkie cztery pękły. Z tyłu też pękł, pękło mocowanie amortyzatora. Amortyzatory już raz wymieniałem wszystkie, więc na trzydzieści tysięcy kilometrów zrobione tym samochodem, no dwa komplety zawieszenia na podkładkę, więc nie warto. Naprawdę lepiej jest dołożyć troszkę pieniędzy, uzbierać trochę więcej, poczekać i kupić sobie porządny lift. Albo cztery cale, albo dwa cale. Tu będzie docelowo cztery cale radzika i dodatkowo będzie jeszcze buda podniesiona o dwa cale. Gdy ten samochód był w naprawie, bo oczywiście padła tutaj panewka, bo jakby inaczej, yy, miałem witarkę Cabrio z dziewięćdziesiątego drugiego roku i tam był lift, jak tutaj ma być cztery cale radzika i dwa cale na budzie. Naprawdę różnica jest kolosalna w prowadzeniu i w terenie, i na co dzień normalnie przy jeździe asfaltowej. Kolejnym też minusem tego zawieszenia, które tutaj jest, jest to, że to się nie krzyżuje, to nie pracuje, naprawdę.
Tak nagrywałem przejazd i bałem się, że stanę tutaj, że wkleiłem w bardzo durnym miejscu. Patrzcie.
Trochę wiocha, nie? Tak siąść na brzuszku. Chciałem przejechać powoli. No i mam. Przyjechałem dzisiaj sam i nie bardzo mam pomysł teraz co zrobić w sumie. Wyciągarkę mam, ale co z tego, jak drzewo jest tam daleko. Spróbuję jeszcze raz przód, tył może pójdzie. No jak widzicie, ateki na tym, na tej glinie tak naprawdę niewiele zrobił. Chyba zostały mi dywaniki i patyki. Próbuję się wyciągnąć jakieś krzaczki tutaj, no. Może cokolwiek pociągnie, zobaczymy. Kolejnym plusem Grand Vitary jest to, że jest leciutka. Udało mi się wyciągnąć wyciągarką o te krzaczki. Patrola by się tak nie wyciągnęli. Prawda?
No na pewno nie.
Na koniec parę ujęć ze środka. Środek mojej Grandy bardzo mi się podoba. To jest wersja poliftowa, dwa tysiące piąty rok. Skórzane siedzenia, skórzana tapicerka. Oczywiście to nie jest drewno, to jest plastik imitujący drewno, ale prezentuje się całkiem dobrze. Miejsca z tyłu jest dosyć dużo i w cztery osoby można naprawdę wygodnie sobie podróżować. Bagażnik niestety jest troszkę mały i ta roleta, z tego co słyszałem, jest dosyć droga i często się psuje. U mnie troszkę się zużyła już, ale daje radę. Przepraszam Was za mały syf w bagażniku, no ale samochód jest używany w terenie, więc ma prawo. Bagażnik jest niewielki, wiadomo, większy niż w Vitarze, ale jak miałaby wejść tutaj butla od gazu, która zajmuje pewnie całą tą część, no to już jest mały. Na mniejsze wyprawy w dwie osoby myślę, że da się jeszcze coś zrobić. Będziemy testowali, ale ogólnie jest dosyć mały.
Podsumowując moje wywody na temat tego samochodu, czy Grand Vitara jest dobra jako pierwszy samochód terenowy? Moim zdaniem jak najbardziej tak, tylko niekoniecznie z silnikiem dwa zero, jak już to dwa i pół V sześć, może X L siedem. Do miasta całkiem dobrze daje sobie radę, tylko spalanie dwanaście litrów benzyny, no wiadomo, nie jest to nic miłego. No ale jest to terenówka, no i z tym trzeba się liczyć, tak? Jest to dosyć prosty samochód, więc naprawy też nie są jakoś tragiczne. Gorzej jest z częściami do modyfikacji. Kręcąc ten materiał sprawdzałem, ile kosztuje lift dwa cale Ironmana. Kosztuje chyba już ponad trzy tysiące. A lift cztery cale Radzika to już jest sześć tysięcy. Więc ceny są, no, no są jakie są. Jak chcemy jeździć, to no, trzeba płacić. Nie róbcie, tak jak wspominałem wcześniej, bieda liftu, bo to się nie sprawdza. Przynajmniej u mnie się nie sprawdziło i u wielu osób wiem, że też nie. Więc tego odradzam. Lepiej uzbierajcie, nie katujcie tego samochodu od razu i włóżcie sobie porządny lift. Pamiętajcie też, że to nie jest patrol. Ja na początku zrobiłem ten błąd, że pakowałem się za wszystkimi mocno zmodyfiko-, modyfikowanymi samochodami w megateren. I rzeczywiście ona przejeżdżała w niektórych miejscach, że sam byłem w szoku i inni też. No ale co z tego, skoro za chwilę miałem zmieloną skrzynię, urwany most, ciągle coś się wtedy psuło, no bo jeździłem jak wariat bezmyślnie. Jeżeli będziecie jeździli z głową, to ten samochód naprawdę się odwdzięczy. Będzie wjeżdżał daleko i będzie w miarę bezawaryjny. Mam nadzieję, że chociaż troszkę odpowiedziałem Wam na niektóre pytania. Jeżeli macie więcej pytań, piszcie w komentarzach, bo na pewno zrobimy część drugą za, mam nadzieję, rok, gdy wleci tutaj większy silnik, będzie bagażnik dachowy, będzie troszkę więcej L E D ów, innych bajerów. No ale to zobaczycie, mam nadzieję, że za rok. W takim razie do zobaczenia w błocie.